tak może też być.
To, to już jest inaczej, to już wszyscy grają tak jak zawsze.
Aż tak słabo?
To ja idę w tanka i biorę kulę, nie?
Tak, tak, tak.
Tak, tak, tak. I y, Umal, przysiągnij Cringe'a.
Cringe'a bucha.
Kto bierze drugą Hunter?
Yy, tak, dwóch może Hunterów nie weźmie.
tak, Tak.
A nie, Cringe'a i Hunter, tak, dobra.
nie, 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 Cringe'a i Hunter.
Albo Lock.
Cringe'a i Hunter.
Cringe'a dobrze długo trzymał ostatnio te kulki.
Długo, długo miał
No bo Cringe'a, no... Cringe'a jest tam, gdzie ma być, no. Yy, dobra, to może co? Yy, Hejs, weź tą po prawej, tak? Po prawej, po prawej. A Cringe'a weźmie po lewej.
Tam. Idziemy w lewo wszyscy.
I idziemy w lewo.
To Umal Hejza przyciąga.
Tak, tak. Ty Adaś nadupcasz.
Nie, bo- Cringe'a przyciąga, bo Cringe'a bierze tego z prawej.
Nie, no przecież.
Nie, ja idę na lewo.
On idzie na lewo.
No dobra, okej.
I pamiętać tymi orbami nie pchać się, w razie czego mówić, który pada.
Mówcie kolory.
Dokładnie, mówić kolory, który pada. Yy, I nadupcać, tak?
Słuchajcie, nie odpalajcie się na pierwszym celu, ja wam powiem, kiedy się macie odpalić. Postaram się to jakoś tak ogarnąć, żeby dwóch ce dwa cele padły w, w odpaleniu. Ale nie na pierwszym na pewno. Zacznijmy od kogoś, kto się nam wystawi. Chyba że uda nam się złapać typa, ale też nie, bieg nie biegnijmy na pały, bo nie mamy dekacza. Więc nie przyciągnie nam celu w razie czego. Wyjątkowo dzisiaj.
No oni też nie mają, także to też jest plus dla nas, nie?
No tak, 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 plus dla nas, no.
A oni mają rogala.
Na tego rogala trzeba uważać.
żeby nie orał.
No i tych mąków trzeba uważać, bo te mąki też będą denerwować, nie firować.
No my będziemy próbowali z Adasiem wychwytywać tego rogala właśnie.
No rogala będziemy starać się szybko ogarnąć, ale z- zabijmy Priesta, jeżeli się uda, na, właśnie na cooldownach.
Może.
Znaczy Wowal, jeszcze starajcie się w razie czego, wiesz, naprawdę mąka na przykład, albo jakiegoś healera za, zadupcyć.
Priesta, bo Priest jest najsłabszy.
No.
Mhm.
Ale nie orajcie wszystkich healerów, tylko z jednego, dwóch i będą orby padały.
Dokładnie, słabe.
I pamiętajcie, że pierwszy na rozgrzewkę, ale wygrajmy, no. Przynajmniej spróbujmy.
Dobra.
Clifton.
Clifton.
Sebi już pocieszył drużynę na starcie. Dobra, ruszajmy.
W, w, ruszamy na przygodę.
Słowa otuchy.
Jadą już.
Jadą, co robić?
Uwaga, uwaga, uwaga.
Roga, rogal, rogala, rogala, dobra. Yy, Huntera. Też znikł.
Mam sapa.
Dispel Norka. Priest!
Ale z tyłu jest.
Rogal jest na mnie i...
Dobra, rogala z tyłu.
Rogal.
Bijcie rogala, bijcie rogala.
O, ja się boję.
Dokończyć rogala.
Hunter ginie, Hunter ginie.
Dokończyć rogala. Dobra, teraz y, tego. Y, Kurwa, znowu mnie zastanował.
No ale nikt nie poszedł po... Mhm.
Nikt nie poszedł po orba, panowie.
Chodź Adaś na tego
Czemu?
Cringe'a ginie.
druida z tym orbem.
Idę, idę.
Cringe'a ginie, zginął Cringe'a, halo.
Przesiadka, przesiadka na, przesiadka na loka.
Ja mam, ja mam, ale zginę zaraz. Mam orba, ale zginę. O nie, nie zginę. Ale zginę.
Bijemy loka.
Nie, dobra.
Mocno, mocno tego loka. Dobra. Maga. Wbijamy w maga w tej chwili. Firuję wszystkich.
Dobra, ja mam...
Fira dostali. Dokończyć maga. Ściągam mu to. Ściągam mu.
Żyję Huntera.
Już, ściągnięte.
Dobra, Adaś tego druida, dawaj, dawaj.
Dokończyć maga. Dokończyć maga i warrior. Warrior.
Hunter mnie bije tu z tyłu.
Ja zaraz już go cycuję.
A dobra, ja go już dostał do mnie młotkiem, ale...
Wbijać do środka z tym, bijemy druida.
Zielony do wzięcia, zielony do wzięcia.
Druida, druida i zielony będzie do wzięcia. Jedna osoba na zielony.
Ja biegnę. A, Sebi, lecz się tam.
Tak, leczę się, ale ej, bije mnie Hunter, pomóżcie mi tu.
No dawajcie ten zielony.
W środku.
Kurwa, uciekł, będzie... Czekaj, jest zielony.
Cały czas mnie bije, halo, ginę, zaraz ginę. Zginąłem, fioletowy.
Rogue, nic nie zrobię z tym rogiem.
Biegnę po fioletowy lokiem już.
Teraz nie zabijajcie.
Rogal biegnie, ro, ro, Rogala zatrzymaj.
Ej, trzy orby mają, trzeba ich zabić.
Adaś,
Jebie
No.
podleczę cię.
Popadnie ten zielony teraz.
Bijemy Rogala tutaj.
Mak.
Przybieg lista.
Fioletowy padać będzie.
Nie ma maga. Dobra, Adaś tego druida teraz ma dosyć chuj staków.
L- Huntera, Huntera, Huntera może. Druid jest ten, druid jest tank.
Dobra, druid zielony.
Fioletowy pada.
Przybieg lista.
Weźmie ten, weźmie, weźmie czerwony, ja nie mu przerwę mu.
Dobra, teraz druida.
No pff, teraz wzięliście przecież, kurde, przecież to jest żenada.
Pomóżcie mi tutaj z Warriorem.
O?
No, nic, że zginął, ej.
No nic nie mówicie znowu.
Ale szybko padły, no.
Ale to mówcie, że bijecie, no bo nawet nie ma się jak ustawić.
Y, Pomarańczowego biję.
Pomóżcie mi z y, Warriorem, który biegnie do środka. Jest po
Cringe'a jest w
Monka szykuje.
cooldownach.
środku sam, ej, Cringe'a jest w środku sam.
Ja jestem już w środku, firuję. Do Warriora pomóżcie zabić w środku.
Dobra.
I
No,
Gdzie?
idźcie na czerwony. Czerwony będzie do wzięcia, do wzięcia czerwony. Dobra, bijemy tego. Yy, Prista, Prista w środku.
Monka szykuje.
trzy, dwa, jeden teraz.
Wbijam do środka.
Zabić najpierw Prista, nie będą mieć healera.
Tak, zabijać, zabijać. Zabij go, Norek.
Dobić, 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 dobić go. Nie mogę go dogonić, bo jestem, nie mam czym skoczyć nawet.
Nie ma go, dobra.
A niebieski, a niebieski my mamy, dobra.
Tu jest.
Zebrać się, trzymać się w środku.
Biją mnie, biją mi tą fioletową, nie mogę tam się do was.
Yy, da, przyciągnij go.
Dobra, jestem już, jestem.
Jest, leczyć tego Hejza, leczyć, leczyć.
Dobra. Druida w środku.
Chodź Adaś, tu niukujemy ten.
Druida w środku.
Rogue'a, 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 Rogue'a.
Druid jest y, tankiem.
Dobra, przesiadka teraz na tego, na Rogala.
Rotuję ich wszystkich.
Rogal dostał w ryj młotkiem.
Dobra.
Dobra, zginął.
Wszyscy
Teraz druid
Druid.
dostali.
szybko.
Przesiadka na, przesiadka na yy, maga.
Ej, ja ginę zielony,
Druid padł.
Loka.
zielony. Orają
Monka
Loka zabić.
zielonego.
szykuje.
Jeszcze nie.
Dobrze.
Szykuję Monka.
Yy, Hunter, Hunter na A.
Hunter ma deterensa.
Teraz.
Już mu się kończy, Adaś. Już będzie po cooldownach.
Jebie Monka.
Teraz.
Mocny wieb. Dobra, wycofać się z tymi. Maga na zewnątrz, uwaga, mag idzie.
Pułapka jest na środku.
A niech ktoś wyjdzie na zewnątrz, bo będą orby nasze padały zaraz.
Odpychają.
Tak, tak.
Ja stoję u przy zielonym.
Ustawcie się. Y, Adaś, ustaw się też, bo też jesteś biegaczem. Ustaw się.
Na pomarańczowy niech ktoś się ustawi, bo no właśnie padnę.
Bijemy tutaj tego Monka na M.
Pomarańczowy.
No, zginął. Rogala!
I zielone, zielone.
Kurwa, zmind kontrolował mnie. Dobra, mam.
Nie zdążymy do czerwonego dojść.
Szybię Huntera.
Cringe'a nie zginie jeszcze, ale ginie już. Jeszcze nie.
Kurwa, mind control.
Nie ginąć teraz.
Cringe'a ginie, Cringe'a zginął.
Śpię
Niebieski
Za chwilę zielony też będzie miał problem.
Szybciej, trzeba szybciej mówić. Cringe'a wcześniej musi.
No
Pomarańczowy biegną.
Do środka przed Rogal.
Mam zostać Zielonym mogę być.
Rogala w środku zabić.
Druida Adaś w środku jak jesteś.
Ależ dajecie procipie, no.
Czeka ten rogal.
Dobra, nie, wskakuję do środka leczyć.
Cieka ten rogal.
No nie jestem w- No, pró- za, zatrzymajcie go, wszystkie punkty nam zabrali. Zabić tego Rogala.
Nie, y, na środku mam ten, monster. Monster, o, o, ucieknij w prawo, bo Hunter do ciebie strzela.
Uwaga, niebieski, fioletowy do wzięcia będzie. Będzie fioletowy do wzięcia, już jest do wzięcia.
Kurwa, nie wyjdę z Fira.
No ja też nie wyjdę z Fira, ale...
Pomarańczowy padł już.
Biegnę po pomarańczowy.
Monstera, monstera leczyć. Monster, już idę do ciebie. Mam cię już.
Znowu zabrali nam... Dobra, tutaj dobrze.
Nic nam nie zabrali, mamy trzy.
Okej, dobra, do środka z tym trzeba.
Do środka i zabijać.
Dobra, już nie cyklonuję tego Priesta.
Pomarańczowy będzie padał.
Teraz.
Zabijać tego Priesta, zabijcie go szybciutko. Nie dać mu stąd wyjść. Nie mam go jak...
Dobra,
Młotkuję go, młotkuję go.
Przerwij mu kasta.
Ja mu zmłotkowałem go już. Dobra, zginął.
Oni mają niebieskiego, nie?
Nie, za mnie, na mnie.
Ja jestem przy niebieskim, ale dobra.
Odpalił się Warrior, uważajcie.
Ja widzę.
Szybię roga.
Czerwony spadnie. Fioletowy pada.
Zabiłem niebieski.
Za późno z tym niebieskim, ale ja tam jadę, wezmę tego niebieskiego.
Szorski nie uciekał ode mnie.
O, na zielony, zielony, ale mnie zgnietli.
Mam niebieskiego.
Będę miał zielonego.
Fioletowy, fioletowy.
Szorski, zaraz Szorski, nie bierz tymi orba.
Idę pod fioletowym, może dostanę.
Fioletowy będzie padał chyba powoli.
Szybię Monka.
Ja pierdolę reflekta mam.
Jestem w środku, potrzebuję wsparcie.
Jestem fioletowym, bo jestem pod fioletowym.
Padł.
Szybię Monka.
Warriora w środku.
Hunter strzela do nas tutaj.
Shield Huntera jedzie.
No mocno strzela, mocno.
Cyklonuję Monka do healera.
Hunter środku mnie nadupca.
Mam peta na sobie Huntera. I Huntera bijemy, i Huntera bijemy w środku.
Poprawiam Monkowi.
Zielona będzie trzecia.
Druida na
Firuję go.
Uwaga, bo mam fioletowy problem z Warriorem.
środku Adaś.
Chodź.
Healuję Monka healera.
Huntera w środku, Huntera w środku.
No Adaś, dawaj Monka. Na G. Gimbusz.
Leczy, leczy go ten, leczy Huntera, leczy w środku y, Monk.
Ja cię leczę jeszcze, Adaś.
Pięknie, nie ma go. Huntera teraz dawaj.
Norek.
Dobra, spokojnie, Huntera w środku. Huntera bijmy.
Lecuję Monka.
Za Hunter jest tym, dobra, zginął.
Mak jest tu.
Maga.
Po drugiej... No maga też bijmy.
Countered.
No szybko, szybko, szybko tego maga. W dwóch strzałach, dobra.
Zginął, zginął. Bo ja muszę wypić.
padł.
Moment.
Ja też muszę się napić.
Uwaga, Rogal, Rogal, przesiadka na Rogala w środku.
Kieruję ich.
Zbijam od nich.
Masz pain suppression.
Przyszedł lok tutaj.
Rogala.
Padam.
Rogala najpierw.
Pada.
Rogal, Rogal.
Norek.
Kurde, so, sorry, chciałem uratować Adama.
Fioletowy padł.
Nie żyje. Fioletowy.
Dobra, mamy
Pomarańczowy padł. Pomarańczowy będzie zaraz padał.
Loka, loka. Dawać loka.
Cyklonuję Monka Mikloda.
Pomarańczowym.
Pomarańczowy pada.
Dobra.
Tak, padnie, spadł. Ja się nie mogę napić, kurde.
Ja też nie.
Pyta mam na sobie.
Dobra, wejdźcie do środka z tym.
Znowu go sfiruję.
Dobra, koniec jest i tak już wygraliśmy. Rebuff.
Ja rebufuję cały czas.
Dobra.
Jest Rogal tutaj.
Zaraz mu zmotkuję. Już mu przy- zmotkowałem go już.
Maga, przesiadka na maga tutaj na zewnątrz. Firuję go.
Jeszcze raz go motkuję. Dobra.
Dobra, koniec.
No i gabinecik.